Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku barana na miesiąc maj. Zapraszam Was na mój Instagram projekt.nemoon. Zachęcam do przeczytania opisu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany rozkładem prywatnym, to proszę o kontakt mailowy. Adres mailowy znajdziecie również w opisie, a tymczasem myślę, że możemy zaczynać. I co my tutaj mamy? Energię dla osób spod znaku barana na miesiąc maj. Podróż Wam się mocno zarysowała i tutaj rydwan chciał wypaść i tutaj mam podróż. To tak jakby, nie wiem, czy Wy chcecie odwiedzić kogoś z daleka, czy ktoś was, ktoś z rodziny by mi się tutaj rysował. No, ciekawie, ciekawie. Dobra, zaczynamy. Główna sprawa dla barana w miesiącu maju. Głupiec. Fajnie, fajnie, bo to Wasza karta. Między innymi. Co jest naszym wyzwaniem w maju? Królowa kielichów, rak zodiakalny. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Paź mieczy. Dzieci mocno zarysowane, osoby młodsze w waszym otoczeniu. Co w przeszłości? Dwie karty. Też paź kielichów, znaczy też dziecko, paź kielichów i wszechświat. Co w waszej głowie? Wasze dążenia? 9 buław. Co nadchodzi w maju do baranów? 8 denarów. Pełne ręce roboty. Ciekawie. Wasze nastawienie. Królowa denarów. To trochę wygląda tak, jakby ktoś nie chciał rezygnować z kariery na rzecz macierzyństwa na przykład. A spokojnie możecie to pogodzić. I zastanawiacie się, osoby, które dowiedziały się, że są w ciąży, czy ja dam radę, dasz radę, będziesz jeszcze tak spełnioną osobą w tym. Co w otoczeniu? Trójka denarów. Praca, praca, praca. Projekty. Dużo działania. Fajnie się dzieje. Denary. Okres byka. No dobra. Wasze nadzieje bądź obawy. Cesarzowa. Karta matki, widzicie? Znowu byk. Tutaj coś się mi z kobietą w tle dzieje. Tylko kobieta jako matka się tu przedstawia. Co mamy w rezultacie w maju? 4 denary. Zaraz dojdziemy do tego, o co chodzi. Widzę tu sporo scenariuszy, więc będę starała się mówić o samych energiach, niekoniecznie o tym, co się może dziać. Dwójka była w tle, więc to są wszystko nasze decyzje, nasze wybory. Głupiec tutaj w tle.
Dobra, to co jest u przyczyny paź mieczy, to jest często karta przepływu informacji. Komunikacja, niepotwierdzone informacje, plotki. To jest karta dziecka również, to jest karta kursu, szkolenia, studiów. Więc o co chodzi z tym paziem mieczy u barana? Bo to jest główna przyczyna, jakieś informacje. Jest rycerz kielichów. Czyli tutaj nie wiem, czy ktoś próbował, czy próbuje się z Wami kontaktować. Być może ponownie, być może nie. Tutaj ryby zodiakalne lub rycerz kielichów. Pokazuje się próba nawiązania kontaktu ponownego z kimś. Lub próba wyciągnięcia wniosków, żeby coś zrobić drugi raz lepiej. To jest główną przyczyną tutaj. Natomiast w przeszłości mam pazia kielichów i wszechświat. To jest niedaleka przeszłość. A tu jest czwórka buław. Kto się dowiedział o ciąży? Albo ktoś podjął decyzję, że chce mieć to dziecko, albo ktoś się o tej ciąży dowiedział. Jeżeli nie chodzi o takie sprawy, to też pokazują się tu jakieś uroczystości rodzinne, być może na które trzeba było pojechać. No nie wiem, trudno mi powiedzieć, o co chodzi, ale tu jest duże zadowolenie, tu jest dużo spełnienia obok tego. Tutaj bardzo mocno jest ta relacja rodzicielska zaznaczona. No jest głupiec w tym miesiącu, to są, słuchajcie, no to jest karta dziecka, bardzo często to jest adopcja również na przykład kota, nowy członek rodziny, tak? Ktoś jest w ciąży wokół Was, albo Wy, ale to, no nie wiem, no nie chcę tylko o tym mówić, bo to są takie, wiecie, pojedyncze sprawy, a jednak to się mocno rysuje. Ale zobaczmy, o co chodzi z tym głupcem, bo to jest też zupełnie nowa droga. Jest umiarkowanie. To tak jakby baran w tym miesiącu przełamuje pewną rutynę. Jakbyście chcieli ryzykować, jakbyście chcieli wskoczyć w coś nowego. Tu jest jakby rozpoczęcie czegoś nowego. W waszej głowie dziewiątka była, więc tu jest dużo ostrożności. A co my mamy tutaj? 9 mieczy, a baran się trochę martwi, że nie podoła, że nie da rady, albo że za trudne wyzwanie. Nie wiem, czy to dotyczy tego, że jesteście w ciąży, czy chcecie powiększyć rodzinę. No, tak jak powiedziałam, to może być adopcja. Może ktoś chce firmę otworzyć, może być i tak, bo to też są nasze dzieci, nasze projekty. Nie martwcie się, że nie dacie rady, bo ja Was mam w fantastycznych energiach i tak naprawdę ta karta, ta karta, ta karta, ta karta i ta karta mówią, ile pracy wniesiesz w coś, taki efekt z tego gdzieś tam wyniesiesz, więc to nie jest tak, że tutaj będą Ci kopać dołki pod nogami w ramach tego, czym się zajmujesz, że życie będzie Cię jakoś tutaj torturować. Więc nie zamartwiajcie się, bo ja mam takie, czy ja wytrwam, czy ja dam radę. No, co jest z Wami, barany? Ja nigdy nie widziałam, tak jak w ostatnie miesiące, po prostu takich czytań dla baranów, gdzie barany powątpiewają strasznie w siebie. I ja się zastanawiam, czy to jest astrologicznie jakaś planeta, nie wiem, niezbyt przyjemna gdzieś tam w naszym znaku. No nie wiem, no ale coś takiego się rysuje. Na wyzwaniu jest królowa kielichów, więc to może być matka, my jako matka i 5 mieczy.
Nie pozwólcie sobie, aby emocje i uczucia gdzieś tam zablokowały wasze potencjały, bo tutaj też może być takie postawienie się trochę w roli ofiary. Uważajcie, nie róbcie sobie tego, nie stawiajcie się w roli ofiary. Mam też wrażenie, że jeżeli na przykład ktoś chce powiększyć rodzinę i to nie wyjdzie za pierwszym razem, to nie spoczywać na laurach, nie mówić sobie, aha, to nie dla mnie, nie damy rady, bzdura. Jest ósemka denarów, więc w tym miesiącu czeka Was dużo pracy. No bo to jest karta, która mówi, jeżeli Ci na czymś zależy, to musisz do tego przysiąść, pochylić się nad tym, zaangażować w to cały czas i sobie to wypracować. To jest karta kucia własnego losu. Ja ją tak lubię nazywać i jest 8 buław, więc ja wiem, w którą stronę Wy zmierzacie. Wy wiecie, w którą stronę zmierzacie. Macie zielone światło na to, żeby zrobić jakiś progres, czyli na przykład boję się, ale nie godzę się z porażką. Być może za pierwszym razem mi coś nie wyjdzie, ale ja nie zrezygnuję. Idę dalej, wiem co robić, wiem czego chcę. Macie świadomość czego chcecie, wiecie w co wchodzicie. Wasze nastawienie królowa denarów i to, no i królowa denarów, no ktoś chce lub zostanie matką, no nie mam wątpliwości. Ktoś chce rozwijać być może własny biznes. Co by się nie działo, znowu królowa denarów jest tą, która łączy energię królowej kielichów, czyli jest troskliwą matką, ale łączy to z cesarzową, czyli dba o materię. Do tego jest niezmiennie bardzo pracowita, zaradna, korzysta ze swoich zasobów i wie, jak sobie to życie poukładać. To jest karta koziorożca. Więc ja Was widzę w takiej energii bardzo zaradnej osoby, więc nie powątpiewajcie tak w siebie. Trójka denarów otoczenie, super. Tutaj macie wsparcie stuprocentowe, jest as denarów, są nowe możliwości, szczególnie zawodowe mam wrażenie, rozwojowe. Ludzie są na tak, ludzie chcą Was wspierać, ktoś chce z Wami współpracować w ramach tego, co wymyśliliście, bo to jest jakiś nowy projekt, no nie wiem, czym to jest, nie będę w to wchodzić. Nadzieje, obawy cesarzowe i wszechświat. Ja myślę, że nadzieję, że rozwiniemy na maksa swój potencjał, że nie wiem, że jeżeli to jest założenie rodziny, że to mi da to spełnienie. Jeżeli to jest rozwój swojego biznesu, no to, że to też wniesie spełnienie, że ja się zrealizuję i zrealizujemy wszystko w pełni, wykorzystamy swoje zasoby i potencjały i rozwiniemy wszystko na maksa i no po prostu liczycie na tę przychylność losu, ale nie liczycie, bo to jest wszystko okute ciężką pracą, więc ja muszę powiedzieć, że baran dobrze się czuje w sezonie byka. W rezultacie jest czwórka denarów i jest as buław. Zatem ciekawie to jest, bo as buław to jest taka nasza energia, to jest ten taki zapał silny, to jest taka ekscytacja. As buław często niestety zapłonie jak zapałka i na początku super, fantastyczne przedsięwzięcie i szybko zgaśnie, już nam się nie chce i nie kończymy, nie? Natomiast czwórka denarów, ja czuję, że wy tak sami siebie stopujecie, sami stopujecie tę nadmierną ekscytację, sami tak trochę dmuchacie na zimne.
Mogą być jakieś ograniczenia, one nie są zewnętrzne, bo zewnętrznie wszystko gra i śpiewa. To jest bardziej wewnętrzne, ale może i lepiej, bo ja mam wrażenie, że wy sami, nie powiem, że sabotujecie siebie, bo gdyby była ósemka mieczy ja z buław, to bym powiedziała, sabotujecie swoją energię. Boicie się cieszyć na to, co ma się wydarzyć, żeby nie zapeszyć trochę, nie? Natomiast mamy czwórkę denarów, czyli chcemy podejść pragmatycznie, rozsądnie, nie chcemy hulać tą energią, chcemy jakby być skrupulatni, konkretni, pragmatyczni, nie pozwalać sobie na wielkie uniesienia po to, żeby wszystko kontrolować. Więc ja bym nie powiedziała, że jest źle. Ja bym powiedziała, że wszystko zmierza w super stronę. Tylko tak jak powiedziałam, no może być tak, że nie wiem, za pierwszym razem coś nie wyjdzie, albo no uważajcie, żeby już w ogóle nie postawić siebie w roli ofiary, bo wasze myślenie jest takie, co jeżeli nie dam rady? Powątpiewacie w siebie, ale tutaj nie pozwólcie, żeby ta psychika odebrała wam siłę sprawczą, no bo kto jak kto, ale baran, no to jest znak, który ma najwięcej tej siły sprawczej, nie? Albo gdzieś tam byka również. Dwójka buław, 8 denarów, to są takie karty, które mówią, kujemy własny los, wybieramy własny kierunek. 8 buław. Wy wiecie, co chcecie osiągnąć. Wy idziecie w fantastyczną stronę. Widzę, że sami próbujecie być takim swoim głosem rozsądku. No fajnie, no może nauczyło nas doświadczenie. Natomiast ja bym się tak nie bała, bo macie tak fantastyczną energię w otoczeniu i tak jak mówię, no być może nie wszystko zrealizuje się za pierwszym razem. Być może nie wszystko zrealizuje się szybko, ale jestem przekonana, że idziecie w dobrym kierunku. W dodatku z takim nastawieniem, jakie macie, czyli ta pragmatyczna królowa denarów, która potrafi czerpać ze swoich zasobów. Wy nawet nie potrzebujecie się opierać o innych. Wy macie wszystko, czego potrzebujecie, żeby sobie tutaj poradzić w tej sytuacji, więc nie powątpiewajcie tak w siebie, ale też z drugiej strony, może to jest ważne. Może czasem tak jest, że lepiej, no bo my barany, nie? My nieraz mamy odwrotnie, że my tak wierzymy w siebie, że po prostu idziemy na żywioł. No i zazwyczaj nam się udaje, ale no czasem po prostu można zrobić coś lepiej. Więc to jest takie nie tyle, że sabotaż, ale powątpiewanie, czy mi to wyjdzie, czy ja to potrafię, czy dam radę, czy wytrzymam, czy wytrwam. Nie dość, że dasz radę, to jeszcze będziesz zadowolony. Nie mam wątpliwości. Jeśli chodzi o znaki, to tutaj koziorożec, ryby, bliźnięta, rak. Wam się takie znaki zarysowały. Skorpion, byk, lew, wodnik, waga i strzelec. Tutaj uważamy na raka zodiakalnego, bo coś z rakiem mi tutaj śmierdzi trochę. Ale zobaczmy, jaka jest rada dla baranów w tym ułożeniu. Jest czwórka mieczy, zatem ja bym powiedziała, dystans jest konieczny, dystans emocjonalny, takie okresy odpoczynku również i regeneracji są ważne. Czwórka mieczy czasem mówi, prześpij się z tym, zwolnij. Także ja bym powiedziała, to dobrze, nie rozpędzajmy się. I jest as mieczy. Karty proszą, aby wyciągać na bieżąco wnioski z tej sytuacji, aby dobrze przemyśleć każdy swój kolejny krok.
Aby postawić również na regenerację, aby wiedzieć, w którą stronę zmierzam, bo ten as mieczy to jest ja wiem, po co to robię, ja logicznie mam przemyślane wszystko. Odcinajcie negatywne myśli, bo ja mam wrażenie, że bardzo pomyślną energię macie, tylko niestety to, co się dzieje w głowie mieczy, to myśli, tak? A tutaj w głowie ta dziewiątka była w 9 mieczy, tu jest bardzo dużo napięcia. Więc jakby baran potrzebuje regeneracji, bo się Wam zwoje przegrzeją mózgowe <laughs> najzwyczajniej. No, więc proszę na to postawić. I pamiętajcie, kiedy zaczynacie się zamartwiać, czy ja dam radę, czy ja sobie poradzę, nie wiem, z tą firmą, czy byciem rodzicem i tak dalej. Ten as mieczy, ta czwórka mieczy, to jest takie zachęcenie do tego, żeby sobie przypomnieć, po co to robisz. O, ja bym powiedziała, żeby mieć z tyłu głowy jedno zdanie, tak? Którym będę odcinać te takie zmartwienia. Wiem, że to daje mi spełnienie i to jest moje zdanie, tak? Więc nieważne, że to będzie trudne czy łatwe, ja sobie poradzę, bo ja wiem, czego chcę. Więc to jedno zdanie, kiedy zaczyna już tutaj kłębić się jakiś stres, że nie dam rady, nie, to się nie wydarzy i tak dalej, jedno zdanie i odcinam te myśli i dystansuję się od tego, że mój umysł papla mi tutaj jakieś negatywne rzeczy. To jest najważniejsze w tym miesiącu. Wszystkiego dobrego, trzymam kciuki.